Dzisiaj mam dla Was szybką inspirację o psach i filtrach. Zapraszam, teraz czołóweczka. Każdy z nas ma dwa psy w sobie. Psa dobrego i psa złego. Pies dobry to jest wtedy, kiedy coś dobrego zrobiliśmy, poczuliśmy się przez to potrzebni światu, kiedy inni ludzie nam byli wdzięczni, kiedy robiliśmy coś bezinteresownie. To jest ten dobry pies. On się aktywuje bardzo często. A drugi pies, pies zły, no niestety jego też mamy, to wtedy, kiedy jesteśmy złośliwi, kiedy zrobiliśmy coś czasami na przekór, tylko po to, żeby komuś zrobić krzywdę w pewnym sensie, żeby kogoś dotknąć. Niestety jego też w sobie mamy i każdy z nas ma te dwa psy. I to jest odwieczna walka pomiędzy tymi psami w nas. No i teraz, który pies w nas wygra na koniec życia, jak staniesz tam <clears throat> przed odejściem, nie? Kiedy będziesz już wybierał się na tamten świat, no to który w tobie wygra? Ten, którego będziesz karmił. Czyli karmmy swoje psy. I teraz to, by się to mogło udać, to karmienie psa to jest też dbanie o własne filtry. Ja widzę w dzisiejszych czasach, jak moje dziecko, mając wszystko, a nawet więcej niż ja przez całe swoje dzieciństwo, to ona już pewnie ma z 5 razy więcej tego, podróży, zabawek, wszystkiego. Bardzo łatwo jest wpadać w takie niezadowolenie. Po prostu oczekiwania są dużo większe, więc jedziemy do hotelu, no to może być niezadowolona, nie wiem, z miejsca noclegowego, w sensie, że ona śpi nie w tym miejscu, co myślała, albo łóżko nie tak wygląda. Może być tak, że jest niezadowolona, wstaje i jest niezadowolona, bo za późno wstała, albo za wcześnie trzeba iść spać, albo za długo trzeba jechać i takie wiecznie niezadowolenie z małych rzeczy. Takie filtry, które są w człowieku, można przestawiać, tylko trzeba nad nimi popracować. Jedna z rzeczy, którą robimy, by trochę przestawić filtr, no to jest wyrażanie wdzięczności. Wieczorem siadamy, modlimy się i wyrażamy wdzięczność wobec nawet małych rzeczy, za małe rzeczy, które się wydarzyły tego dnia. Przez to uczymy się je zauważać. Ćwiczymy tak zwaną uważność właśnie na te małe, dobre rzeczy, które bardzo często są pomijane, a coś innego je zabija. No i szukamy dobrych stron, nawet rzeczy, które są dosyć no, wydarzeniami, których byśmy nie chcieli. Nie? W każdym wydarzeniu da się znaleźć tę drugą stronę, spojrzeć na wszystko z dwóch stron, jakie słońce to jest cień, możesz patrzeć na cienie, możesz patrzeć też na słońce.
My w sobie mamy filtry takie zasiane nam już od podstawówki, takie trochę związane z tym, jak my funkcjonujemy, z atawizmami, że zauważamy raczej to, co nie pasuje do całości, czyli mamy taką tendencję zauważania tego, co jest błędem, co nie jest fajne. Od dziecka nam w zeszytach panie zakreślały, pani profesor na czerwono nasze błędy. Dopiero teraz gdzieś tam się stosuje w Skandynawii zieloną kredkę, czyli zakreśla się to, co jest dobre, a błąd się wyłącza spoza tego nawiasu. My musimy sami o siebie zadbać, bo myśmy zostali przystosowani do tego, żeby raczej widzieć tą ciemną stronę księżyca, więc ustawiajmy swoje filtry.